Z panem burmistrzem miasta Łukaszem Chrostowskim, wszystkimi samorządowcami powiatu przasnyskiego, pocztami sztandarowymi naszych szkół, nadleśnictwa Przasnysz. Drodzy mieszkańcy Przasnysza i powiatu przasnyskiego, jest mi niezwykle miło, że ta uroczystość dzisiejsza odsłonięcia pomnika burmistrza, samorządowca Bronisława Matuszewskiego dzisiaj może się odbyć w tak zacnym towarzystwie, w towarzystwie w asyście honorowej Wojska Polskiego, z wszystkimi sztandarami i orkiestrą Ochotniczej Straży Pożarnej z Przasnysza. Wielki zaszczyt być w tych czasach samorządowcem i otwierać tak zacny pomnik. Pomnik osoby, która swoim zaangażowaniem od wczesnych swoich lat młodości dbała o rozwój ziemi przasnyskiej. Można śmiało stwierdzić, że Przasnysz nie byłby dzisiejszym miastem powiatowym po I wojnie światowej, gdyby nie trud ludzi kierujących się miłością do lokalnej ojczyzny, którzy chcieli odbudować nasze piękne miasto powiatowe. Zawsze trud ludzki musi ktoś koordynować i musi ktoś zapalić wszystkich do działania. Wiemy, że Bronisław Matuszewski był inicjatorem wielu działań społeczności lokalnych, które przyczyniły się do odbudowy z ruin naszego pięknego i kochanego miasta. Wiemy, że jako pracownik magistratu, później sekretarz miasta Przasnysz, później zastępca burmistrza, na koniec burmistrz miasta Przasnysza, cały czas dbał o to, by miasto podźwignęło się z gruzów, by miasto zaczęło tętnić życiem, tak jak w poprzednich wiekach było przed I wojną światową, zanim zostało zniszczone. Bronisław Matuszewski, samorządowiec z krwi i kości, lokalny patriota, Idealnie wpisuje się w świeżo wybudowane i oddane do użytku Centrum Aktywizacji Biznesu, przy którym jesteśmy. I jego postać wskazuje nam, że Przasnysz może się rozwijać, że Przasnysz może się prężnie rozwijać, jeśli tylko włożymy w to swoje serce i swój wysiłek. Nieważne jest wykształcenie, nieważne jest pochodzenie. Ważne jest właśnie włożone serce i zaangażowanie w to, by nasza mała ojczyzna piękniała, by tworzone tu były nowe budynki, nowe miejsca pracy, by rozwijało się, tak jak u nas na naszej ziemi przasnyskiej, Wojsko Polskie, by rozwijały się szkoły, wszystkie instytucje potrzebne lokalnej społeczności. Bronisław Matuszewski niestety nie miał dane dokończyć swojej misji, zginął tragicznie w katastrofie lotniczej. Jednak to, czego dokonał w ciągu kilku lat, najpierw jako sekretarz miasta Przasnysz, później wiceburmistrz, następnie burmistrz, dlatego mówimy burmistrz miasta, mimo że w tych latach, które są wpisane, nie był burmistrzem, to działał na rzecz społeczności lokalnej i dźwignął ją z ruin, nasze miasto. Bronisław Matuszewski niech będzie też wyznacznikiem nie tylko miłości do ojczyzny i tego zaangażowania, ale też odpowiedniej postawy dla naszej młodzieży, że od najmłodszych lat można angażować się w pracę samorządową, można angażować się we wszelkie działania związane z naszą małą ojczyzną. Już w latach szkolnych. Dlatego dziękuję również młodzieży za uczestnictwo w tych dzisiejszych uroczystościach. Niech te wasze sztandary przyświecają waszym koleżankom i kolegom ze społeczności szkolnej tym, że wszelkie wartości związane z patriotyzmem, również tym lokalnym patriotyzmem, są właśnie przez szkoły nasze lokalne budowane i że warto pamiętać o budowaniu rodzinnego domu, rodzinnych stron, po to, by życie mogło tu tętnić. Chcemy podążać wszyscy śladem Bronisława Matuszewskiego, drogą wyznaczoną przez niego, czyli drogą rozwoju naszej ziemi przasnyskiej, zaangażowania w to, by By zaangażowania w to, by społeczność lokalna miała tutaj dobry start w przyszłość i dobre perspektywy dla osób w każdym wieku. Za chwilę uroczyście odsłonimy pomnik. Niech on przypomina wszystkim nam, którzy będą tu przechodzili w okolicach Starostwa Powiatowego, Urzędu Gminy Przasnysz, Centrum Aktywizacji Biznesu. Niech każdy spojrzy na to jako wyznacznik tego, że wszyscy jesteśmy powołani do tego, by dbać o nasz rodzinny dom, o nasz rodzinny dom. Wszyscy jesteśmy powołani do wielkich rzeczy, o czym przypomina nam postać świętego Stanisława Kostki. Jego pomnik znajduje się nieopodal. Nasz wielki ziomek, którego chrzest odbył się tuż obok świątyni prastarej Fary. Mówił: do wyższych rzeczy jestem stworzony. Takich ziomków należy upamiętniać. Takich ludzi należy doceniać. Tacy ludzie rozsławiają ziemię przasnyską. Dziękuję bardzo.